Takie działanie możemy policzyć na dwa sposoby. Możemy pomnożyć każdą liczbę z pierwszego nawiasu przez każdą liczbę z drugiego nawiasu. O, w ten sposób, czyli tak klasycznie, ale można też, mm, i nawet fajnie by było, zauważyć wzór skróconego mnożenia. Jeżeli to jest a, a tu przyjmiemy, że ta czwórka to będzie b, to zobacz, jaki fajny nam tutaj wzór powstaje. A kwadrat odjąć b kwadrat. I tak to rozwiążemy, bo tak będzie szybciej. Więc a podnoszę do kwadratu. Od tego odejmuję b podniesione do kwadratu. No i teraz kolejno zobacz. Mamy tak, trzy do potęgi drugiej to jest dziewięć. Pierwiastek z dwóch do potęgi drugiej to dwa. No i cztery do kwadratu to szesnaście. dziewięć razy dwa to osiemnaście. Odjąć szesnaście to się równa dwa. Pierwszy przykład za nami, za chwilę kolejne przypadki.